No cześć i trzymaj się ramy, to się nie posramy. Do it.
A w autobusach powinna być z kolei zasada: trzymajmy się poręczy, to dojedziemy bezpiecznie. Dlaczego to jest tak ważne i czy kierowcy rzeczywiście wożą ziemniaki, a nie ludzi? O tym dzisiaj. Parę dni temu udało mi się, słuchajcie, po raz pierwszy usłyszeć legendarne pytanie: wieziesz pan ziemniaki czy ludzi? Każdy szanujący się kierowca autobusu miejskiego powinien takie pytanie usłyszeć przynajmniej raz w swojej karierze. U mnie właśnie się to stało. Dziwię się, że dopiero teraz, że tak późno. Nie wiem, czy ja lepiej prowadzę, czy ja gorzej prowadzę. No w każdym razie sytuacja była taka, że starszy pan, ale nie jakiś bardzo starszy, po wejściu do autobusu, po ruszeniu autobusu się przewrócił. Ale nic mu się nie stało, dlatego że szybko wstał, podniósł się, otrzepał i o własnych siłach doszedł do mnie, do kabiny. No i szybciutko wyraził ocenę mojej jazdy. Pan tak szybko rusza, pan za bardzo szarpie, tak nie wolno, ja się przewróciłem. Co pomyślałem, no przewróciłeś się, ale jednak jakoś wstałeś i tutaj przeszedłeś tych parę metrów. Ja się absolutnie nie śmieję z tego, że pan się przewrócił, ale no, co by nie mówić, jakby na to nie patrzeć, zrobił to na własne życzenie. Wiecie, oczywiście w tym lustrze tutaj wewnętrznym wszystko widać, co się dzieje, no prawie wszystko, co się dzieje w kabinie, w przestrzeni pasażerskiej, więc gdyby on się faktycznie tak przewrócił, żeby nie mógł wstać, to ja bym się zatrzymał, poszedł sprawdzić, co jest grane, no ale pan dość szybko, jak mówię, się otrząsnął, podszedł i wyraził swoją opinię. No i mówię do niego: proszę pana, po wejściu należy trzymać się poręczy. Ale ja nie zdążyłem, pan tak szybko ruszył, pan tak szarpie, tak się nie powinno jeździć. To już miałem na końcu języka, żeby powiedzieć mu: zapraszam pana tutaj na to miejsce, na ten fotel, bo chętnie zobaczę, jak się powinno jeździć. Ale ugryzłem się w język, pomyślałem sobie, o czym zresztą mówiłem parę razy w poprzednich filmach, że z pasażerami w takich sytuacjach nie ma sensu wchodzić w jakąkolwiek dyskusję. Oni nie pytają, oni tylko udają pytanie, ale tak naprawdę to jest ich teoria, ich teza, ich stwierdzenie. Oni muszą ją wypowiedzieć, I tak naprawdę tłumaczenia kierowcy ich kompletnie nie interesują. On i tak wie swoje, on ma swoją teorię. I tutaj nic nie pomoże, żebyście stawali na głowie, żebyście sobie żyły wypruwali, żeby wytłumaczyć mu tak naprawdę, gdzie tutaj jest problem, gdzie tu leży błąd, kto ten błąd popełnił, to nic nie da, to nie ma sensu. Ty źle jeździsz i koniec. To jest, słuchajcie, nagminna kwestia. Pasażerowie wchodzą do autobusu i połowa z nich w ogóle nie łapie się za poręcz. Te poręcze nie są dla ozdoby, tylko one są właśnie po to, żeby się nie przewrócić. Autobus ma, wbrew temu, co wielu osobom się wydaje, autobus ma przyspieszenie, zwłaszcza te dzisiejsze. Nie wiem, może Ikarusy miały inne przyspieszenie, może Berliety, może Ogórki jeszcze inne, pewnie tak było. Natomiast dzisiaj te autobusy ruszają dosyć szybko i trzeba mieć to na uwadze. A jeszcze do tego, a był to Mercedes Conecto, one szarpią. Ja nie przepadam za tymi Mercedesami, one szarpią przy ruszaniu, hamują, tak jakoś ciężko wyczuć ten hamulec, albo jest za delikatnie, albo jak się naciśnie mocniej, to jest za mocno i ludzi można powywalać. W elektryku na przykład, tutaj na plus dla elektryka, to hamowanie może być naprawdę bardzo miłe, bardzo fajne, bardzo płynne. Ale jak mówię, to o tym trzeba pamiętać. Trzeba wiedzieć, że autobus może szarpnąć i dlatego trzeba się trzymać. A ja notorycznie widzę, zwłaszcza starsze osoby, co ciekawe, zwłaszcza starsze osoby, które wiele z nich ma już problem troszeczkę z motoryką, z refleksem, z błędnikiem, z nogami. No to one, wiecie, wchodzą do tego autobusu i po prostu idą, szukając miejsca. Dla nich w tym momencie pierwsza, najważniejsza sprawa to jest znaleźć miejsce, nie zachować się bezpiecznie, nie zadbać o swoje bezpieczeństwo, żeby właśnie się nie przewrócić, tylko pierwsze to jest radar na miejsce, a jak do niego dojdę, to już jest drugorzędna sprawa. No, moim zdaniem jest to sprawa właśnie pierwszorzędna, bo autobus ruszy, bo autobus nagle zahamuje, bo autobus troszkę ostrzej wejdzie w zakręt, bo autobus musi nagle wyminąć jakąś przeszkodę, no i problem gotowy. I naprawdę można się przewrócić, można upaść. Pół biedy jak ten pan, któremu się nic nie stało, no ale jest wiele przypadków, gdzie ktoś upada, no i jest dużo gorzej. Zazwyczaj, słuchajcie, w 90% przypadków w takich sytuacjach jest to wina pasażera, a nie kierowcy. Nawet jeżeli ten pan chciałby zgłosić jakąś skargę na mnie, wnieść, napisać, No to ja uważam, że to będzie odrzucone. Pan jeszcze mi zarzucił, że ja nie zdążyłem dobrze wejść, a pan już ruszył. To jest akurat kompletna nieprawda, dlatego że tak się nie da zrobić, gdyż jak wiadomo istnieje coś takiego jak hamulec przystankowy i do momentu zamknięcia drzwi ja nie jestem w stanie wprawić pojazdu w ruch. Także ruszam dopiero po zamknięciu drzwi, czy chcę, czy nie chcę, nie da się wcześniej. I tak po tym zamknięciu tych drzwi jest jeszcze ta sekunda, a w elektrykach nawet dwie albo i trzy, w zależności od egzemplarza, gdzie dopiero ten hamulec przystankowy odpuści. I kierowcy bardzo często narzekają na to, że w elektrykach ten hamulec tak odpuszcza po czasie. To ma swoje plusy i ma swoje minusy. Minus to taki, że faktycznie możemy troszkę stracić, jeżeli pomnożymy to przez, nie wiem, 45 przystanków. Ale plus jest taki, że zapobiegniemy takim sytuacjom, że faktycznie ktoś nie zdążył dobrze wejść i się złapać. A jak mówię, producent wyposażył każdy autobus w taką ilość poręczy, żeby właśnie nie można było zarzucić, że nie było się jak i gdzie złapać. Zawsze się można złapać w każdym miejscu i w każdej sytuacji. Oczywiście trzeba tak starać się jechać, biorąc pod uwagę, że niektórzy mają mniej siły, zwłaszcza osoby starsze, żeby ludzi podczas jazdy też nie poprzewracać, żeby nie robić im Energylandii. Też jest, słuchajcie, podobna sytuacja w drugą stronę, czyli przy podjeżdżaniu do przystanku. Podjeżdżamy spokojnie, łagodnie, powoli, bo na przykład przed nami jest autobus, który właśnie odjeżdża i pasażerowie już szykują się do wyjścia. Wiecie, <laughs> trochę jak w samolocie. Tam nieważne, że on jeszcze kołuje, że on jeszcze się nie zaczyna, już trzeba wstać, bo to na pewno wiele zmieni, bo na pewno wyjdziesz szybciej. Ani z samolotu, ani z autobusu nie wyjdziesz szybciej, dopóki kierowca nie otworzy albo nie odblokuje drzwi. I ludzie często właśnie stoją, podchodzą i już się nie trzymają, bo oni w myślach są już poza autobusem. Oni już są jedną nogą na zewnątrz. I tutaj też jest problem, dlatego że oni się już nie trzymają, już tam gdzieś zbierają swoje siatki, już tam gdzieś przekładają ręce, nie wiem, zakładają słuchawkę, to, tamto, wamto. A autobus w tym momencie delikatnie, naprawdę delikatnie przyspieszy, żeby podjechać jeszcze te parę metrów, bo właśnie przed nami ruszył autobus i słychać, jak jest takie znaczy, że parę osób tam gdzieś sobie troszeczkę się przesunęło, poleciało. Nic się nikomu nie stało, ale już wszyscy są zdenerwowani, bo autobus szarpie, bo wiezie ziemniaki, a nie ludzi.
Nie. Tak jak w samolocie do końca siedzimy na naszych fotelach, bo to niczego nie zmieni, że wstaniemy. Tak samo w autobusie też do końca albo siedzimy, albo się trzymamy poręczy, albo tych takich rączek, co są też na górze. I wtedy zapobiegniemy problemom naszym, innym i jeszcze na końcu kierowcy. I tutaj znowu, podobnie jak to, co mówiłem w filmie Pijesz, nie jedź, o wnoszeniu gorących napojów do autobusu. Tu znowu jest to, co ludzie uważają, że jeżeli są jakieś przepisy, są jakieś zasady, to znaczy, że są one przeciwko nim, że to jest jakaś opresja, że ktoś im robi na złość. To ja znowu powiem, że znów to nie jest żadna opresja, żadna na złość, tylko to jest naprawdę dla naszego dobra i dla naszego bezpieczeństwa. Także jak ktoś nam zarzuca złą technikę jazdy, to, że szarpiemy, to, że nie umiemy jeździć, że źle hamujemy, za ostro, za ostro hamujemy, za ostro ruszamy, za szybko jedziemy, no jedź. To się ma ochotę odpowiedzieć na pytanie, czy wiezie pan ziemniaki. To człowiek ma na końcu języka powiedzieć ziemniaki nie, ale może buraki. Ale ja już nie chcę być chamski, bo jak mówię, to do niczego nie prowadzi, a wręcz może tylko zaognić dyskusję, awanturę wręcz wszcząć. A to nikomu nie jest do niczego potrzebne, bo tak naprawdę też warto pamiętać, że ten pasażer, który przychodzi do nas z pretensjami, on nie ma ich pretensji do nas personalnie, do nas osobiście. On mówi to do kierowcy, do tej ruchomej scenografii, która tutaj siedzi. On nie zapamięta waszej twarzy. Tak jest, no tak ludzie myślą i tak ten mechanizm chyba wygląda, tak mi się wydaje. No dobra, słuchajcie, to ja już powoli kończę, bo powoli dojeżdżam na Nowodwory. Dzisiaj 518. Jakoś mam szczęście <laughs> ostatnio do tej linii. W tym tygodniu mam jeszcze dwa razy. Jeszcze jedną pełną zmianę i dodatek, ale ten dodatek to akurat w piątek bardzo lubię, bo to jest do Marymontu. Dobrze, słuchajcie, bardzo pięknie dziękuję, pozdrawiam, życzę miłego dnia, miłego tygodnia. Dzisiaj poniedziałek, pierwszy grudniowy. Trzymajcie się i do usłyszenia.